Siemaneczki, ziomeczki, z tej strony MurderCookies i witam was w dzisiejszym odcinku. To to jest odcinek z myszki SteelSeries. SteelSeries Rival sześćset. Dostaliśmy gratis poduszki! Poduszeczki. Nagrało mi się, jak wybuchałem, ni- niestety. Więc smutno. Teraz sobie otworzymy magicznie tymi nożyczkami zaraz. Tak jak każde pudełko się otwiera prawidłnie, czyli... Co? Jakie słabe nożyczki? Muszę wziąć moje stare. Bo się nie otworzyły, tylko folia zniknęła. No, widzicie, podziałało tymi i otworzyła się nam paczka. Ładnie wygląda. Mamy Rise Up, jakiegoś typa, piarza. I sobie teraz otworzymy jakoś. O, o tata się otwiera, dobra. I ten, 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 ten. Czyli karteczki znów, najważniejsze, jak w poprzednim odcinku, który był piętnaście lub dwadzieścia minut temu, bo już musiał pojechać. Instrukcja obsługi. Hmm. Kolejna podpałka pod grilla. Coś jeszcze było tu? Nie, nie było nic tutaj. I tutaj najważniejsze, czyli pudełeczko, które jest z tyłu. W tym pewnie jest kabel. Albo obważniki. Kurde, zaspoilerowałem wam coś już. Wiecie co, wezmę <laughs> prawą ręką to będę robić. Mm. Mm. Albo wiecie co, lewo. Lewo się jakoś łatwiej to otwiera. No, od razu. I jak otwieramy, to pokazuje nam się takie, takie coś. Co jest? Czy, czy, co to jest? Bo ja nie wiem. Halo? Otworzyłobyście się? Um. Aha, okej, dobra. Bo tu jeszcze musiał się o tu otworzyć, okej. I dopiero dostajemy takie coś. Kabel, tak jak mówiłem wam, do myszki, bo to jest tak samo jak z tym. Bardzo ładne, zobaczcie, jaka ona jest piękna. A czym się wyróżnia? Tym, że ma trzy przyciski. Trzy przyciski. Teraz będę mógł grać w Fortnite'a. Nie dość, że dwoma, to jeszcze trzecim będę trapy stawiać na przykład, czy coś takiego. I tutaj mamy taki guzik, wiecie. Tutaj scrollowanko. Ładna. A tutaj mamy co jeszcze? Takie ciężkie strasznie. Zobaczcie, jak to spada. To jest takie ciężkie, dlaczego? Bo tu jest pudełko. Plastik takie fajne. Obsługowe. I co tu? Obważniki? No trochę lekka ta myszka jest według mnie. Wiecie, co trzeba z nią zrobić? Trzeba magicznie... Patrzcie, jaki szajs dali. Rozwaliła się od razu. A tak naprawdę po bokach mamy miejsce, żeby wsadzić te obważniki. Dla was jest za lekka taka myszka. Czy dla mnie nie jest za lekka, ona jest idealna według mnie. O! Jeszcze wiecie, co chciałem wam pokazać przed tym? Klawiatura od Razera, ładna, piękna.
Pięknie już zautomatyzowana już leży sobie tutaj. Przenosimy się tam.